Jeden. Witam was!
Really?
Wy zapewne jesteście nowymi właścicielkami domu, prawda? Yy, tak, to my przyszliśmy po klucz. Yy, to pani, tak? Ma, jest, była właścicielką tego domu? Yy, tak, tutaj jest klucz. Ale pamiętaj, nigdy się nie oglądaj, jak coś usłyszysz za sobą. Yy, słucham? I nic, nic, dobrze, weźcie już ten klucz. Yy, ja już pójdę, tak? Tutaj jest wejście do domu, te różowe tutaj. No, to ja idę, pa, pa. E, no dobra.
Dobra, to było dziwne.
E, tutaj jest klucz.
Czekajcie, wezmę torbę.
Dobra.
Um, ja też. Gdzie moja torba?
Okej, dziewczyny, już otworzyłam dom.
Ja tylko przeparkuję samochód.
Ja już idę.
To jest motor. Chodźmy.
Okej.
O, moja torebka, kurde, lata mi.
Chodź, Julia. Wow.
Ale bajzel.
Ja, ale błagam. Trzeba tu posprzątać, nie?
Bez kitu.
Ale ładnie nawet jest.
No ładnie, ładnie, tylko trzeba tu trochę odświeżyć i...
No, trochę tapety pościerało się, ale dobra. No cześć.
Ej, chodźcie, tam jest chyba nasz pokój.
Okej.
Mhm, chodźmy, czekaj, moja torba.
Wow.
Ładnie nawet.
Ja cię.
Jest super, tylko... O Jezus.
Trzy łóżka. Co to?
To... A...
Jakaś rama?
Okej. Ale czemu pusta?
Nie wiem.
Nie wiem, ale...
Dobra, ja będę miała te łóżko.
Ja chcę to!
Ja to!
Okej.
Ha, nie masz poduszki!
Jakieś się na pewno kupi, ale dobra, na razie teraz o tym nie gadajmy. Mam nareszcie jakiś dom.
No.
Ale wiecie co? Ta właścicielka była coś gadała o tym, że lepiej się nie obracać, kiedy coś usłyszymy za sobą. Pewnie chciała nas nastraszyć, jak to zwykle u niej.
Ała. Ała, to łóżko się przewraca. Ja się przewracam.
Ach, okej. Dobra.
Um, idziemy sobie zrobić jakąś kolację albo
E,
Czekajcie,
poszukać czegoś?
czekajcie.
czekajcie, wezmę tylko moją kurtę z torby.
Okej.
Ej, w ogóle poczekaj.
No.
Okej, Lili, ty pójdź zrobić kolację. Ja pójdę jeszcze na zewnątrz zobaczyć, bo tam jeszcze miał y, nam ten... Y, y, jakiś tam facet miał nam jeszcze nasze rzeczy przywieźć. Dobra, ty idź zrób kolację, a ty i po pomóż jej sprzątać.
Okej. Okay. Spróbuję też tam coś ogarnąć.
Dobra, ja też,
Dobra, po...
No, pa.
no dobra.
Ja pójdę.
Ja.
O, dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry, ja tu właśnie e, rzeczy państwa przyniosłem.
O, to bardzo dobrze, dziękujemy.
Proszę.
Jakaś zapłata, tak?
No, no parę groszy by wpadło tu.
Zaraz. Mm, y, proszę bardzo, y, ja wezmę rzeczy.
No, dobrze, dziękuję.
Dziękuję, dziękuję, do widzenia.
Dziękuję.
Boże, jaki to jest bałagan.
No, trzeba tu ogarnąć. Mm. No, czekaj chwilę! Trzeba najpierw zobaczyć, co tu jest w lodówce i w ogóle.
Nie wiem.
Czy coś to w ogóle jest lodówka?
<laughs>
Ale nie, tak serio się pytam.
Nie.
Dobra, okej. Jakieś stare ciastko.
Fu. Czekaj.
O, wazonik. Spoko, tylko ty...
Chyba lustro spadło.
Czemu rozwaliłaś lustro?
Nie moja wina, że spadło. Poczekaj. Czekaj, bo ono się nie chce trzymać w ogóle. Wstawiać tutaj.
Okej. Um, teraz zobaczymy, co jest w tej lodówce.
<laughs>
Lo, lodówce.
Y, hej, te rzeczy przy, już, już przyniosłam.
O, nareszcie, super.
No wreszcie, boż...
Ej, weź, tu tak trudno, te kanapy są takie ciężkie i w ogóle.
No masakra, w ogóle trochę są zniszczone, będziemy musieli z...
Au.
A kolacja już gotowa?
E, jeszcze nawet nie zajrzałyśmy do tej lodówki.
No właśnie. Tak, to jest lodówka, weź przestań.
Bo właścicielka mówiła coś tam jeszcze wcześniej, że nam coś zostawiła. Mm, dobra, ja tutaj widzę, że są jakieś talerze. Ja posłam talerze. Y, ty, Lili, zrób y, jedzenie, a ja z tą, z Julią poroz- porozstawiamy te talerze.
Okej.
Mhm.
Dobra, weź te talerze.
Czekaj, wezmę te stare ciastko, wywalę w ogóle na razie gdzieś tam, o. W ogóle. A co z tymi kwiatami? Na razie odstawię, co nie?
No, weź się odstaw. Okej, to są jakieś kubki.
A mam jakieś picie.
Okej, dobra, może być.
To jest woda.
<laughs>
Um.
O, tu jeszcze jest jakiś sok.
Ano.
Patrzcie.
No co robi? Wywaliłaś tort.
Ej, no weźcie, poczekajcie, że...
Soki. O, teraz. Y, Okej.
Zaraz, zaraz wejdzie.
To są talerze. Mm, to są kubki. Y, Lili, weź te pozbierać, ja na- postawię tą wodę.
O. Co?
Weź te posprzątaj te wszystkie to coś.
Dobra. Ej, ej dziewczyny.
No.
Dlaczego tam jest butelka dla dziecka?
Co tam?
Nie wiem, ktoś tu nie.
Może to pani się opiekowała jakimś dzieckiem?
No może.
Nie skacz po tej kanapie do jasnej cholery!
Ej, weź, to jest taka fajna.
Dobra, ja weźcie, macie tu kartę po ciastko sobie bierze.
Dobra. Ja biorę ten.
Mm. Mm, dobre te ciasto nawet.
No dobra,
No.
<laughs> No troszeczkę.
wywaliła ci się.
Mm, było bardzo dobre.
Mhm, tak.
No, ale wiecie, nadal mnie zastanawia ta butelka. Przecież ona jest cała pełna.
No to może ja miała się opiekować jakimś dzieckiem, ale no nie wyszło coś, tak?
Um.
No, może bo sobie kupiła. Dobra, chodźcie się rozpakować.
<laughs> No dobra, chodźmy.
Okej, idziemy.
Okej, ja to rozpakuję.
Okej.
Okej, spoko.
Okej.
W ogóle ja pierdykam, weź się... Nie mam poduszki! Ale jestem biedna.
To sobie zrób poduszkę.
Tak, ku wodę. Ku wodę. O lol!
I dobra, ja wezmę te te.
Dobra, a muszę szczotkę w ogóle... Czekajcie.
Bo ust- ustawię tą, tą ramę starą wyrzuciłam już, nie wiem po co tu była.
Dobra, ej, ale... Nie wiem, gdzie tu szczotkę.
Ej, dziewczyny?
Ej, no kurde, nie pchaj się tak.
Dziewczyny, może sobie y, weźmiemy ten bukiecik, przecież jest ładny.
Ej. Kurde, trochę tu mało miejsca, jak tyle rzeczy jest.
Był ładny. Był ładny.
Dobra, weźcie.
O, dobra, wyrzucę go.
Dobra, gdzie masz szczotkę położyć? Nasza szafa jest pełna.
Wyrzucę ten bukiecik.
Okej, już gotowe nareszcie. Nie wiem, jak dałyśmy sobie radę.
No jakoś się udało, na szczęście.
O, jestem trochę śpiąca, zresztą
No tak.
Ja też.
Ja też, ale nie mam poduszki!
jest już...
No to będziesz spała bez poduszki, przeżyjesz.
Czekaj.
Tak, będzie otoczona kołdrą bez poduszki. No cudownie po prostu.
No to weź y, moją torebkę, jest miękka.
To możesz spać po prostu ze mną.
Weź moją torebkę, jest miękka.
Może od razu śpimy wszystkie razem dzisiaj, co?
Dobra, chodź, będziesz spała ze mną.
Dobra, poczekaj, pójdę po moją kołderkę chociażby.
Um, wiecie co? Nie wiem, czy mi się zdaje, ale coś słyszałam.
Nie, na pewno ci wydawało. Dobra. Jezu, weź tego misia na razie wyjmij tam, o.
Dobra.
Jejku.
Dobra, dobranoc.
Ho, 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 ho. Dobranoc.
Dobranoc. Ej, słyszałaś to?
Co, co, co to, co to było?
Matko kochana. Jezu, co to było?
Ej, ej, czy to się coś samo zapaliło?
Nie wiem.
Nie, nie, to ja zapomniałam. Ej, ale...
Aha, dobra, ej, ale co to było?
Ej, matka, masakra, ktoś chyba pukał.
Co to było?
Ej, dobra, <laughs> powoli się boję, czekajcie. Ej, tam rzeczy się wywaliły.
Nie wiem, może to się po prostu, nie wiem.
No właśnie, ej.
Może przeciąg jest, co nie?
Ej, ale te rzeczy się wywaliły same? No hello.
Czekajcie,
Drugi
Co to się dzieje?
walizki, ty...
Dobra, może chodźmy zobaczyć, czy może ktoś pukał, co?
Ojeju, czekaj. No ale przecież kto, kto mógł pukać w środku nocy?
Nie wiem, dobra. Kto by pukał o tej porze?
Nie wiem sama.
Jezu, ktoś znowu puka.
Ej, ej, trzeba iść otworzyć, naprawdę.
No dobra, ale żadna tutaj nie zostaje, nie? Wszystkie idziemy razem, bo ja się boję.
Chodźcie. Ale nie, ja się boję strasznie, ja nie chcę tam iść. Każda się boi.
Chodźcie, pójdziemy wszystkie razem.
Dobra.
Dobra, chodźmy.
Chodźmy. Okej, teraz musimy tylko skręcić tam i...
No, no, już szybko.
O matko.
Um, dobra, idziemy?
O matko.
Ała!
Masakra jakaś.
Dzień dobry, co pan tu robi?
No właśnie...
Chciałem was tylko ostrzec.
Ale dlaczego?
E, przed czym?
Przed czym?
Przed czym przecież...
Tu kiedyś mieszkała rodzina y, z dzieckiem, które zmarło przedwcześnie.
O Jesus.
Ale i co?
Ale y, co się stało? W ogóle potem... Co?
To wieście tą butelkę.
No ale przecież mówiłam!
Matka zmarła z tęsknoty, a ojciec alkoholik się powiesił.
O Jesus.
Ale...
O Jezus, ale przecież... No i my mieszkamy tam?
Ale, ale... Dobrze, ale co ma to w związku z naszym domem? Oni tu po prostu tak mieszkali, no i co z tego? Że coś tutaj w tym domu straszy?
No może jest klątwa, nie wiem.
No coś ty!
Przecież to wszystko mogło być.
Dobra, spokój. No i po co pan tutaj przyszedł?
Przestańmy, bo ja nie zasnę.
Tylko żeby powiedzieć nam, że jakąś taką historyjkę?
Tak.
Radzę wam się stąd w- wynieść.
Ale dopiero tu się wprowadziłyśmy.
No właśnie.
Dokładnie, jest taki piękny ten dom.
Nie poddamy się.
Dokładnie.
Będziemy walczyć, przecież to jest zwykłe widmo.
Pójdziemy po derezatora.
Co, co to mogło być? Przecież zwykłe widmo, duszek jest...
Pójdziemy po deratyzatora.
Tylko was ostrzegałem.
Fajnie.
Cudownie.
Dobra, weszliśmy.
Chodźmy do domu, bo aż mi zimno w ogóle.
Nie mieszczę się.
Tu zostawiły się mnie.
Chodźmy. O.
Ej, patrzcie, ej, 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 to jest ramka.
Ej, ej, co tu robi ta ramka?
Ej, Boże, dziewczyny, ja się tu boję, bez kitu, a jeżeli miał rację?
Nie no, weźcie. Po prostu chyba ktoś tu...
No przecież to jest zwykła bójda na resorach.
Dobra, wyrzucę ją jeszcze raz. A wy się już połóżcie.
Dobra. Nie, śpijmy razem, no serio.
Bez kitu, chodźmy do tego większego łóżka.
Nie, że ten, ale serio.
Wezmę, to będzie pościeradło.
Bez kitu, bo to jest straszne, przecież ja nie mogę.
A tu...
Dobra, nie histeryzujcie. Po prostu chciał nas nastraszyć. Boże, może sam to wszystko malował.
No ale, a jeśli to prawda? A jeśli to prawda?
Właśnie tu, do tego śpiwora.
Dobra.
Wszystkie się mieśćmy.
Ej, dobra, dziewczyny.
Dobra, no to
Dobranoc.
Chodźmy spać.
dobranoc, dobranoc. O Jezu.
Ej, gdzie
Co to było? Chyba dzisiaj nie zaśniemy.
Boże.
Kurczę, jakiś elektryk, jakieś
Chyba dzisiaj nie
Bez kitu
światło.
zaśniemy.
weźmijmy elektryka może, co?
Dobra, chodźcie, ja, ja chcę już spać.
O piątej w nocy? Nie, to jest trzecia.
Dobra, idźmy spać, Jezu.
Dobra, chodźmy, naprawdę.
A.
<laughs> Ja się! Boże, się!
Aha, wyszłam!
A, ja też.
Wyszłam.
O, nie śpimy więcej pod tym razem.
Mm. Mm.
Ale nie, nie, na pewno nie w tym śpiworze.
Pościelę.
Dobra, chodźcie coś zjeść, jakieś śniadanie.
Okej. Ale nie!
Dobra, ej, ale nie, najpierw pościelmy łóżko.
Dzisiaj nie ma żadnych... Dzisiaj nie ma żadnych niespodzianek. To wczorajsze to była zwykła bójda i już wszystko dobrze.
Właśnie, chodź.
Ała!
Sorry.
Znowu się przewracam. Ej, to... O Jezus.
Matko kochana, ej, to coś się rusza, nie?
Tu znowu tramka.
Ej, kto zgasił światło?
Nie wiem. O nie.
Ej, gdzie jest ta ramka?
Nie mam pojęcia.
Dobra, dobra. Dobra. Dobra, róbmy to, róbmy to śniadanie, bo już raz.
Nie, po prostu to z widy, przecież fata Morgana tam, nic się nie stało.
Dobra, zróbmy już te śniadanie.
Okej, a co na śniadanie?
Może ciasteczka.
O, ale mi burczy brzuch.
Ciasteczka mam tutaj.
Dobra, niech będą ciasteczka, przecież to.
Dobra, zjedzmy tutaj na podłodze, nie chce mi się teraz.
Mm.
Mm.
Dobre babeczki, ała.
Mm, idę się napić.
Mhm, nawet dobra. Dobra.
Idę się napić.
Ja też.
Soczek. No najpierw naleję soku, nie pijcie powietrza.
Mm.
Okej. Jest produkt.
Ej!
Co, co, co to było? Ej, ej.
Jezu, to ta butelka, ona spadła z tego siedzenia.
Ej.
Dobra, po prostu będzie tutaj po prostu spała.
A jeszcze ten fotel!
Nie panikujcie, to tylko zwykła butelka, no!
A, taka się... Ja ode mnie.
Bez kitu?
Co ty myślicie, że już, już mamy swój własny dom? Właśnie osiągnęliśmy swój wymarzony cel, a już chcecie się poddać.
No dobra, ale co ja poradzę, że to jest nawiedzone?
No dobra, co ja poradzę? Matko, bez kitu, ja się zaczynam.
To nie istnieje, to duchy nie istnieją!
Istnieją!
Nie, nie istnieją! To są...
Nie mów, że nie istnieją!
Ta ramka!
Wiem, że istnieją!
Ta ramka to po prostu... Co to było?
Boję się, dziewczyny!
Nie, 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 teraz, teraz naprawdę, naprawdę, ja, ja już...
Słuchajcie, dziewczyny, my się musimy uczyć. Bierzmy szybko książki i wypieprzajmy do szkoły, bo ja się zaczynam tego miejsca bać.
Tak, ale my nie mamy gdzie w ogóle szkoła, ale dobra, idę do pokoju.
Ale to się właśnie to!
Nie, nie, właśnie się...
Jak ty chcesz tam pojechać?
Nie, Daniel!
Dobra, po prostu będziemy cały dzień w pokoju i tyle.
Nie, ja się boję, ja muszę, ja muszę iść do szkoły, przecież ja muszę się uczyć, kurde.
Nie, przecież...
Nie bój się, weź się tutaj.
Ale ja się boję, rozumiesz to?
Ale, ale... No ja też się boję.
Chodźmy do szkoły.
Dobra, czemu moje łóżko jest mokre?
Co? Co? Sikała się! Dobra,
Dobra.
Okej, ale serio, nie, która się ścikała na moje łóżko.
która się sikała? Kurwa.
Boże, uciekaj! Bo to jest zamknięte!
Ale dlaczego ja się boję? Dlaczego to jest zamknięte? Powinniśmy wyjść to właśnie!
Tylko my mamy klucz!
Powinniśmy stąd wyjść! Oh my god, ciemność, to ucieczka, kochana! O mój Boże, Jezu, ja się zaczynam tego tam bać. Uciekamy stąd.
Nie, ja się boję, ja się boję.
Jezus Maria! Po prostu widzę, ja się boję, uciekajmy stąd. Nasz motor! Szybko, szybko!
Rany, nie mogę zapalić!
Uciekajmy szybko! No nie mogę zostać!
Kurde, musimy to... Nie...
Uciekajmy na piechotę, ja nie, nie, nie zostanę tu więcej ani chwili.
Moja klasyka!
Haha.
Czekajmy stąd, Boże!
No, na piechotę! Oh my god!
Gdzie my jesteśmy?
Nie wiem.
Nie, nie, nie chcę znowu, nie chcę tego znowu!
Ludzie, jesteście za czymś zajęci, bo ja się boję, matko kochana. Czekajcie, czekajcie, to jest chyba motor.
Tak, tak, motor!
Czekaj!
Ja to sobie dobra.
No serio, ja nie mogę, nie mogę się uciekamy, ja się tego strasznie boję, to jest jakieś paranormalne.
Nie, nie, nie. Stąd uciec, to jest pana paranoja!
To jest...
Dobra, chodźmy.
Dobra, chyba już
Dobra, chodźcie, musimy już iść,
Bez żadnej histerii.
naprawdę, teraz to już wiecie.
bo zaraz bez kitu, chodźcie, co?
O Jezu!
Boję się. Matko kochana, co to za...
O, nie, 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 nie!
Nie, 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 nie. Uciekajmy stąd. Soraya, to jest Soraya?
E, Soraya, gdzie jesteś?
Zaraz, czekajcie.
Soraya?
Ej, czekaj, coś czuję. O matko.
Czy to jest Soraya? Soraya! Soraya, wszystko dobrze?
Obudź się!
Soraya, obudź się. Soraya, błagam.
Obudź się, nie wstawaj, no.
Proszę. Soraya?
Soraya?
Soraya, gdzie jesteś?
Jezu, gdzie?
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Jezu.
O matko.
Dobra, boję się.
Gdzie jest ten gościu? Ten gościu jest potrzebny, teraz musi nas wywieźć.
Dokładnie.
No.
A,
Ja pierdzielę. Umrę. Serio. Serio.
A matko, znowu to samo!
Jezu. Nie, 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 błagam, nie!
Jezus, mnie gardło boli. Znowu mam krzyczeć, tak mnie masakra, to jest takie straszne, że oni cały czas tutaj się pojawiają.
A, no ale nie, ja zaraz umrę, normalnie.
Jezus Maria. Mama! Boże, Jezus, gacie!
Nie, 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 błagam, nie.
Jezu, nie, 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 idziemy stąd. Patrz, jedzie!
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 Gościu! Zatrzymaj się!
Dobrze, dobrze, już, już. Spokojnie, co jest?
Ta, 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 ja się boję!
Zabij Soraję!
Znowu! Znowu!
Nie, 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 nie. Sp- spokojnie.
Jezu.
Ostrzegałem was.
Ej, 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 ale za tobą jest Soraya, za tobą jest Soraya! Naprawdę, naprawdę, błagam cię!
Nie, uciekajmy stąd!
Błagam cię! Nie, ja zaraz, ja zaraz, nie, zaraz mi się...
Dobra, wsiadajmy do jego auta, bo ja się zaraz tam po prostu. Aaaa! Boże, Jezu, gdzie on jest?
On tu był! On był w tym miejscu! Nie ma go! Nie!
Uciekajmy do innego miasta! Aaaa! Ja się boję.
Nie, ale serio, ja zaraz tu zesram się, kurde.
Jest, ja już się zestrałam mokrą sraką, jak uciekałyśmy z domu.
Okej, nie czas na, za- nie czas, nie czas na żart.
Dobra, ale uciekajmy.
Nawet nie mogę powiedzieć słowa czas.
Dobra, chodźmy stąd. Nie, znowu!
To się nadal nagrywa.
Dum, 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 dum.
Cicho.
Tu, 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 tu.
Dum, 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 dum.